Od braci Łepuch, są gołębie po e, dzieciach i wnuczkach Małego Wosa, e, Wosa dziewięćdziesiąt cztery i Playboya. I tu mamy gołębia z osiemnastego roku o numerze trzydzieści dwa pięćdziesiąt siedem, samczyk osiemnasty rok, Janssen Vos. Także tutaj myślę, że gołąbki też takie urodziwe, ładny czerwony samczyk grochowy. Są też samiczki niebieskie, bo nie wszystkie wosy są też właśnie czerwone. Tutaj mamy kolejnego gołębia. Jest to numer gołębia osiemdziesiąt siedemdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, przepraszam, dwudziesty czwarty rok. Gołąbek, linia Janssen Vos. Także tu mamy samczyka płowego z dwudziestego czwartego roku z linii właśnie Janssen Vos. Także przepiękny gołąbek, linia Janssen Vos, ładny płowy samczyk. Numer gołębia to jest osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt z linii właśnie Janssen Vos z gołębi Łepuchów. Tutaj mamy kolejnego samczyka. Numer gołębia to jest dwadzieścia jeden, gołąbek dwudziesty trzeci rok. Jest to samczyk z gołębi Józka Korzekwy. Jest to linia, e, tych właśnie takich czerwonych, płowych Janssenów, Holendrów z Wosów z dwudziestego czwartego roku. Jest to jeszcze oryginalny właśnie gołąbek od Józka. Parowane też tam były gołębie z Janssen Vos od Łepuchów, taki nawet markerek na główeczce biały. Także ładny, ładny samczyk. Bardzo taki urodziwy, przepiękny gołąbek. I tutaj mamy samiczkę. Numer gołębia to jest sto czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt siedem. Linia gołębi Janssen Vos. Niebieska, białolotka. Szybkie skrzydło tutaj widać z takimi markerkami na główce tutaj. Także widać tutaj markerki na główce. Gołąbek też bardzo właśnie urodziwy, linia Janssen.
I tutaj mamy kolejnego gołębia, jest to numer gołębia czterdzieści jeden trzydzieści sześć. Samiec, szklane oko, ładny ptak, ładnie zbudowany, poukładany, widać jak się gołąbek prezentuje, także bardzo ładny gołąb, linia Janssen. Jest to samczyk. I tutaj mamy kolejnego gołąbka, jest to samiczka. Gołąb jest dwudziesty pierwszy rok o numerze dwadzieścia jeden szesnaście, dwudziesty pierwszy rok samiczki o numerze dwadzieścia jeden szesnaście. Także mamy samczyki, mamy samiczki, także aby sobie ktoś życzył, to naprawdę myślę, że można z tych gołąbków coś dobrego uchować. Jest to samiczka. I tutaj mamy kolejnego gołębia, jest to numer gołębia czterdzieści pięć dziewiętnaście. Taki czerwony wpadający w szali. Jansenik, takie czerwone tutaj naloty. Lekko taki mazany z czerwonymi pasami. Bardzo taki wyrywny samiec. Tutaj widać szybkie skrzydło. Gołąbek na ostatnim locie się pierzy. Także gołąbki, można powiedzieć, bardzo takie efektowne. Jest to samczyk. I tutaj mamy kolejnego gołębia. Numer gołębia to jest siedemdziesiąt siedem czterdzieści trzy. Gołąb jest dwudziesty trzeci rok. Także koledzy, zapraszam. Myślę, że tutaj materiał na pewno można sobie wybrać. Gołębie dobre, czy samczyki, czy samiczki, czy z właśnie Janssen linia Vos, czy z Janssenów, to zapraszam serdecznie. Życzę miłego poranka.